Na to?
Jak widzisz, używam takiej pomocy. <laughs> Zwykła taśma klejąca, obojętnie czy przezroczysta, czy nie. Ona pomaga nam usztywnić naszą pracę. Jak widzisz, ja już zaplotłam kawałek, żeby mieć do czego się odnosić. Ja sobie taką pracę po prostu przyklejam do stołu. Zobacz, wtedy nie będzie nam się ona ruszała. Zauważ, że stworzyłam już te podstawy naszych ramion gwiazdki. Zaplotłam je sobie tutaj, ale oczywiście teraz będę Ci pokazywać, jak to zrobić. Ja użyłam
Czyli będzie już na tak.
takiej ilości sznurków. Zobacz. Raz, dwa, trzy, cztery.
A który jest mój?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Zrobiony. Ale który pamiętasz?
Wybrałam 5 sznurków.
Jak chcesz pieska, no to daj mi
Znowu używam tego podstawowego splotu, tak zwanego węzła płaskiego.
To masz właśnie o
<laughs> Wybieram skrajne sznurki. 3 pozostałe umieszczam tutaj w środku.
to stół. To ja ci nie.
Te skrajne będą zaplatać. Układam taką czwóreczkę u góry,
Dobra, ja ci dam który, albo jutro czy dzisiaj wybieraj dzisiaj.
a drugi sznurek po drugiej stronie. Najpierw idzie u góry, a później od dołu do tego brzuszka czwóreczki i zaplatam węzełek.
Nie wolno tak.
Następnie z drugiej strony to samo, czyli układam taką czwóreczkę, kładę u góry i od tyłu wkładam do brzuszka. Tak? I zaplatam takich węzełków ze 3, 4. Oczywiście zobaczysz, że może być ich różna ilość, niezależnie od tego, ile wybierzesz. Ta gwiazdka po prostu będzie się wtedy troszeczkę różniła. Ta podstawa będzie krótsza albo dłuższa, w zależności od tego, jak długie ucięłaś sznurki, czy uciąłeś sznurki, ta podstawa może mieć różną wielkość.
Psuję.
I tak konsekwentnie zaplatamy sobie dalej, używając 5 sznurków, czyli bierzemy 5 kolejnych sznurków. Zauważ, że czasami wybieramy tak jakby jeden sznurek i drugi będzie do tej następnej części. Tak, więc zaplatamy. Używamy 5 sznurków. 3 zostają w środku, a te dwa, które są po zewnętrznej stronie, oplatają nam tą podstawę naszych ramion gwiazdki. Zauważ, że sznurek, który tutaj splotłam na moje kółeczko, on gdzieś tutaj wystaje. Spokojnie można go uciąć. Ja robię to zazwyczaj na końcu, kiedy już zrobię całą gwiazdkę. Zaplatam. Zależy mi na tym, żeby pokazać Ci, jak przejść do zaplatania dalszej części gwiazdki. Oczywiście zrobię to zanim zaplotę jeszcze wszystkie pozostałe ramiona, bo dalej będziemy już to po prostu powielać. Zrobię tutaj jeszcze ostatni węzełek płaski.
Staram się pokazywać dosyć szybko. Jeżeli masz ochotę, to wróć do poprzednich wideo. Tam ciągle używam tego węzełka płaskiego, więc bardzo łatwo jest go zobaczyć w zwolnionym tempie. Następnie będziemy zaplatać te dwie części, czyli te części już mamy. Teraz będziemy zaplatać te części. Żeby to zrobić, wybieramy sobie jeden sznureczek, który był w środku, który posłuży nam do oplatania, jako taki rdzeń. Ja go używam tutaj jako rdzeń i na nim będę zaplatała węzełki. I kolejny, i kolejny. I następny zaplatam po drugiej stronie.
Jak chcesz, to mogę ci dać. Już. Okej. To mogę ci dać to.
I znowu kolejny.
Czy inny jest tutaj gdzieś? Nie, nie ma.
W tle słychać Tomcia i Lena, jak się grzecznie, cichutko bawią. Pozwalają mamie nagrać wideo tutoriale. I zobacz. Te dwa elementy, zaplotę tu może jeszcze jeden węzełek. Te dwa elementy stają się tą częścią gwiazdki, którą łączymy na końcu. Jeden i drugi. Tutaj wystarczy jeden węzełek, możesz zrobić dwa. I to jest fragment naszej gwiazdki. Kolejne sznurki będziemy łączyć w tym kierunku.